Są bardzo różne sposoby czytania Pisma Świętego. Na początku warto przypomnieć, że wtedy, gdy mamy w dłoniach tę księgę lub jej podobną, na której jest napisane Pismo Święte, Biblia, czy jeżeli to jest część Biblia, więc Nowy Testament lub Stary Testament, czy też Księga Psalmów, bo i takie wydania są, warto właśnie pamiętać, że to jest Biblia, to jest księga. To jeszcze nie jest Słowo Boże. Nie wolno wyrywać z kontekstu poszczególnych słów czy cytatów, ponieważ wtedy może dojść wręcz do rzeczy absurdalnych i można by powiedzieć przeciwnych Słowu Bożemu. No możemy wtedy, że tak powiem, nie tylko nie przyjąć Słowa Bożego, nie usłyszeć go, ale wręcz zrobić z Pisma Świętego antyboże Słowo, antysłowo. Bardzo niedobrą formą zapoznawania się czy słuchania Słowa Bożego, bo o tym już tutaj mówimy, a więc tego czytania Pisma Świętego jest tak zwane otwieranie, zależy gdzie się trafi. Nie? I wtedy jest tak, jak trafimy coś takiego, co nam się w miarę tam podoba, no to nie jest najgorzej, no pięknie Słowo Boże dało mi pocieszenie, <clears throat> że y, Pismo Święte, no takie piękne wersety budujące, pocieszające pisze, bo takie też się na pewno trafią. Tyle tylko, że wtedy warto by było przeczytać, co jest przed, co jest po i umieścić na przykład tenże cytat w kontekście całej księgi, czy w kontekście całej historii zbawienia. No i wtedy różne rzeczy inne mogą nam wyjść. A pamiętajmy, że wtedy, kiedy człowiek robi z siebie takiego Pana Boga, nie? Czyli ja tak otworzę Pismo Święte, tak zobaczymy, gdzie mi jakiś werset coś pokaże, ryzykuje niestety, że diabeł mu pokaże to, co chyba nikt by nie tylko nie chciał, ale to, co jest nieprawdziwe. Wyobraźmy sobie, że tak otwieramy to Pismo Święte, tak no, zależy na chybił trafił. I trafiamy na przykład to zdanie, które mówi o tym, że Judasz się powiesił. No i co wtedy zrobisz? I powiesz, no to ja się muszę powiesić, no bo tak Słowo Boże mówi. No dobrze, tylko że każdy by chyba zdrowo myślący powiedział, no stuknij się człowieku w głowę, bo przecież Pan Bóg nie <laughs> będzie od ciebie żądał tego, czy mówił ci przez swoje słowo, że masz się powiesić, no bo Judasz się powiesił, ty akurat otworzyłeś na tym fragmencie Pisma Świętego. Dlatego yy, wielka prośba i zalecenie ci, którzy biorą się za czytanie Pisma Świętego i gdzieś tam mówią, że tak sobie otworzymy gdzieś i, i to, to będzie to słowo, które do mnie mówi. Nie, mój drogi.
To jest akurat ten cytat, który gdzieś sobie otworzyłeś i nie wiadomo za na-, czyim natchnieniem to otworzyłeś. Niektórzy mówią nawet, że pomodlimy się wcześniej i wtedy to słowo, które otworzymy, to będzie akurat to słowo, które nam jest dane. Wcale to nie gwarantuje tego, że to będzie to słowo, bo może to być jakieś nawet pocieszenie albo może być coś innego. I diabeł też potrafi pokazać poprzez to, żeby gdzieś człowieka zgnębić. Pamiętajmy, że diabeł zna słowo, zna Pismo Święte, właśnie tutaj jest to, zna Pismo Święte lepiej niż my wszyscy razem wzięci, ale nie ma Słowa Bożego, a więc nie ma tego Słowa, które daje życie, tego Słowa, które jest miłosierdziem, bo w piekle wśród demonów u szatana nie ma życia, nie ma miłosierdzia. Dlatego bardzo często będzie manipulował Pismem Świętym, cytatami z Pisma Świętego, tak jak to przecież wiemy z epizodu kuszenia Pana Jezusa, że bardzo sprawnie diabeł cytował Pismo Święte i wydawałoby się, że wręcz w sposób taki, że no po ludzku to nie do zakwestionowania. A jednak Chrystus odpowiada już nie cytatami, tylko cytatami z Pisma Świętego, ale Słowem Bożym. Właśnie tym Słowem, które jest prawdą, które pokazuje ci prawdę, a nie tylko jakiś kawałek prawdy. Dlatego zalecenie i prośba, żebyśmy nie robili z siebie bogów, nie brali, że tak powiem, każdego cytatu jak objawienia Bożego, nie robili czegoś takiego, że tam robimy sobie przypadkiem, coś sobie tam otworzymy i to będzie teraz przesłanie Boże pewne, boskie, wręcz dla mnie, co mam robić, a co nie mam robić, ponieważ pamiętajmy o tym, że bardzo często zdarza się, że diabeł to ci da nawet dziewięćdziesiąt dziewięć procent wtedy, kiedy wie, że będzie mógł zabrać później setkę, czyli sto procent, a więc da ci nawet kilkadziesiąt ładnych cytatów, pozwoli na to, które gdzieś cię podbudują, a później w odpowiednim momencie, kiedy gdzieś człowiek będzie w jakimś kryzysie, czy w jakimś kluczowym momencie ci, jak to mówią, dowali ci właśnie takim cytatem, jak wspomniałem, Judasz się powiesił. No i powiesz, no dobrze, skoro do tej pory się sprawdzało, bo tak fajnie mnie podbudowywało to, to Pismo Święte, no to w takim razie muszę zrealizować też i, i to, co się wtedy otworzyło. Pamiętajmy, żeby nie ufać tutaj za bardzo tym naszym wyobrażeniom, tym mniemaniom o nas, że my to już tam znamy wiele, znamy wszystko, bo trochę żeśmy coś poczytali, bo trochę tych cytatów gdzieś tam znamy. No i parę razy, czy wiele razy nam się udawało otworzyć na, no, na takim cytacie Pisma Świętego, który gdzieś tam zawierał jakąś myśl. Pamiętajmy, że diabeł bardzo ładnie potrafi tym też manipulować. Dlatego <clears throat> lektura tej księgi Biblii, Tekstu Pisma Świętego. Żeby usłyszeć rzeczywiście Słowo Boże, trzeba brać je w kontekście całości, a więc ta lektura osobista, bo lekturą, lektura Pisma Świętego to jest przede wszystkim lektura osobista, żeby usłyszeć rzeczywiście Słowo Boże, to trzeba się wsłuchać w głos Kościoła katolickiego, we wspólnocie Kościoła katolickiego, a więc tam, gdzie to jest wyjaśnione, tam, gdzie jest to umieszczone w kontekście właśnie całej historii zbawienia. Ponieważ poszczególne epizody, które są, one nie są po to tylko, żeby istniały same dla siebie, tylko one są jak gdyby tą drogą, która prowadzi do czegoś, tymi etapami i nie wolno ich rozumieć wyrwane z kontekstu i teraz to ja już wiem wszystko. Pokora Maryi jest niezbędna do usłyszenia Słowa Bożego.